Dzień dobry, Jakub Szymanuszka, OBDSerwis. Dzisiaj robótka w garażu podziemnym. Skoda Octavia trzeciej generacji z 2015 roku. O, nam się właśnie wygasiły wszystkie lampy, także o, teraz może będzie, o, tak może będzie lepiej. I co tutaj mamy? To jest 2015 rok, chyba już taki pierwszy jakiś mniejszy lift. W każdym razie radio to jest MST2 tak zwane. Skoda Multimedia, ale nie wiem, czy to jest Bolero, czy Amundsen. W każdym razie to jest MIB2 z nawigacją. Taka podstawowa, chociaż no nie do końca podstawowa, bo w zasadzie chyba wszystko ma. Smart Link i tak dalej, więc chyba taka dosyć, nawet nie wiem, czy coś wyższego na tamten moment było. Co tutaj mamy zrobić? Wymieniamy ekran jednostki na taki większy, ładniejszy z nowszej wersji tej Skody już po lifcie chyba od 17 roku. Zobaczymy sobie, czy to się uda i czy będzie potrzebne jakieś dodatkowe kodowanie. Demontuję oryginalny ekran. Mam specjalne klucze, zobaczymy, czy będą pasować i działamy. Klucze mam umieszczone, chyba w zasadzie to pierwszy raz w życiu coś takiego robię, w tym oczywiście radiu. Zobaczymy, czy nam to się uda. Są na razie wsunięte tutaj w otwory montażowe specjalne, takie do włożenia tych kluczy, czy tam wyjmaków, jak to się nazywa. Zobaczymy. O, tutaj chyba się udało, tutaj też. I próbujemy wyciągnąć. Działam jedną ręką, bo nagrywam telefonem dzisiaj, ale chyba się udało bez problemu. Dobra, zobaczmy sobie, jak to wygląda. Sprawdzam sobie, jakie są tutaj wtyczki. Powinny pasować. Zresztą też dobierałem to gdzieś tam na podstawie danych, które mi się udało znaleźć. Bezpośrednio, pomimo tego, że zmienił się, był jakiś tam lift samochodu, no to jednostka pozostała ta sama i powinno to działać. Tutaj wygląda to w ten sposób. Niebieska okrągła wtyczka i czyli tak zwany LVDS chyba, i czarna, i tutaj jest tak samo. Przekładam i sprawdzam, co się dzieje. Patrzę jeszcze na numery. 509 919 605M.
605J, 605M. Z tego co patrzyłem, powinny być kompatybilne. Dobra, spróbuję sobie wyciągnąć teraz tą wtyczkę. Także jedną ręką, chociaż nie wiem, czy to się uda. No, oczywiście nie udało się. Wspomogłem się drugą ręką i jeszcze wkrętakiem. Jest tam dużo miejsca, dlatego że wcześniejsze wersje tych Octavii miały radio połączone razem z ekranem, czyli do tego ekranu jeszcze była to jednostka. Tutaj już jest jednostka w schowku, ale to jakieś tam bardzo wczesne modele, z tego co pamiętam, albo te modele MIB1 w takiej najniższej wersji. Ok, wpinam sobie niebieską wtyczkę i wpinam czarną wtyczkę. I uwaga, uwaga, wielka niewiadoma. O, coś już tutaj widać. I pięknie. Wszystko działa. Dobra. Tak to wygląda. Wygląda bardzo ładnie. Na razie wszystko działa. Nie ma ochrony komponentu, przynajmniej na razie. Chociaż wydawało mi się, że po zmianie radia, po zmianie samego ekranu trzeba było to kodować. No ale widać tutaj chyba nie. Zobaczmy sobie tak. Funkcja radio, media, telefon, funkcja akurat obsługa głosowa tutaj jest niedostępna. Nawigacja, app. O, app też nie ma, dlatego że tutaj jest Smart Link nieaktywowany. Car, czyli menu samochodu. I tutaj główne menu, bardzo ładne. Wszystko działa. Myślę, że będzie ok. Teraz zauważyłem, że brakuje tutaj jeszcze jakiejś nakładki dolnej, której nie ma, także no, będę musiał sobie poszukać ją dokupić, chyba że ona tutaj występuje może razem z tym plastikiem od klimatyzacji, trudno mi powiedzieć. Natomiast no, sama operacja, jak widać, udała się bez problemu. I to wszystko, jak chodzi o tutaj taką szybką, prostą robótkę, czyli wymiana, taki upgrade ekranu na większy w ramach tego samego modelu, tego samego radia jednostki. No ta Skoda jeszcze kilka razy, myślę, wystąpi w moich filmikach, także zapraszam, bo tutaj będzie parę rzeczy do zrobienia. A na ten moment to wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmików. O, znowu światło zgasło.